Cześć, witaj w piątym odcinku kursu programowania w języku Java. Tematem dzisiejszego odcinka są tablice. Świetnie już znamy zmienne i wiemy, jak się nimi posługiwać, więc wiemy również, że możemy ich użyć do zapisu pomiaru temperatury w poszczególne dni tygodnia. W tym celu musimy utworzyć siedem zmiennych numerycznych, mogą to być zmienne zmiennoprzecinkowe, które inicjalizujemy konkretnymi pomiarami temperatury. I tak w poniedziałek mamy dwadzieścia jeden przecinek trzy stopnia Celsjusza, we wtorek dwadzieścia dwa przecinek trzy stopnia i tak dalej. Dużo pisania, a to zaledwie siedem zmiennych. Co jakbyśmy chcieli zapisywać temperaturę przez cały rok? No cóż, mamy tutaj ten sam typ danych. Nazwy zmiennych w tym przypadku nie są super istotne, mogą być z łatwością zastąpione czymś bardziej uniwersalnym, na przykład numerem. Wiadomo, że dniom tygodnia odpowiadają numery od jeden do siedmiu, więc tak naprawdę moglibyśmy to zastąpić czymś innym. I tutaj przychodzą nam z pomocą tablice. W języku Java tablice są strukturami danych, które przechowują elementy tego samego typu. Powinny służyć do grupowania ze sobą podobnych elementów, na przykład elementów tekstowych jak lista władców, elementów liczbowych jak jakieś ważne pomiary, czy po prostu napis, bo napis to tak naprawdę tablica znaków. Możemy ją sobie wyobrazić jako rząd zmiennych jednego typu ustawionych w pamięci w sposób ciągły, jedna zmienna obok drugiej. A tak bardziej obrazowo to możemy sobie tablicę wyobrazić jako taką komodę, która posiada szuflady, do których możemy coś wkładać i wyciągać. No i co istotne, do takiej komody nie możemy dodawać nowych szuflad bądź usuwać starych. Jeżeli chcemy mieć komodę z większą ilością szuflad, to musimy ją stworzyć od nowa. No i dokładnie tak samo jest z tablicami. Deklarujemy określoną ilość elementów na początku i później nie możemy tego zmienić. Dobra, wróćmy do IntelliJ'a i stwórzmy w końcu jakąś tablicę. Więc aby zadeklarować tablicę, podajemy typ danych, jaki będzie przechowywać ta tablica oraz podwójne kwadratowe nawiasy, które są właśnie symbolem tablic, a następnie nazwa. To, co tutaj stworzyliśmy, nie nadaje się jeszcze do użytku, gdyż jest to tylko deklaracja, czyli jakby pusty element, do którego będzie można przypisać konkretną tablicę. I można to zrobić od razu, to znaczy zadeklarować i zainicjalizować tablicę, czy raczej zaalokować, zarezerwować ją w pamięci i wypełnić domyślnymi wartościami. Zaczynam tak samo. Typ danych i symbol tablicy, nazwa i przypisujemy coś takiego new, ponownie typ danych i nawiasy kwadratowe, a w nich podajemy konkretny rozmiar tablicy.
Przyjrzyjmy się trochę bliżej temu zapisowi tego, co tu mamy i jak to działa. Otóż to, co znajduje się po lewej stronie znaku równa się, to tak naprawdę referencja do tablicy, czyli taki jakby uchwyt, czy też wskaźnik do miejsca w pamięci RAM, zwanej stertą, gdzie zostaną zaalokowane trzy zmienne typu int, jedna za drugą. Nawet jak widzimy tutaj na tym schemacie, który stworzyłem, adresy poszczególnych zmiennych są przesunięte dokładnie o cztery bajty, czyli wielkość inta. No i jak wspomniałem, tablica utworzona w ten sposób jest zainicjalizowana pewnymi domyślnymi wartościami. Dla inta jest to wartość zero. Aby to sprawdzić, będziemy musieli jakoś dostać się do poszczególnych elementów tablicy. Jak to zrobić? Otóż każdy element tablicy ma swój indeks, który określa jego pozycję. Indeksowanie zaczyna się od zera, czyli jeżeli chcemy dostać się do pierwszego elementu, to podajemy nazwę tablicy i w kwadratowych nawiasach indeks zero. Jeżeli do drugiego elementu, to indeks jeden, a do trzeciego indeks dwa. Dobra, sprawdźmy to w praktyce. Czyli tak, nazwa tablicy, numbers, i chcemy się dostać do pierwszego elementu tablicy, czyli w kwadratowych nawiasach podajemy indeks zero. I weźmy to w instrukcję printującą. No i to, co się wyświetliło nam tutaj na konsoli, potwierdza to, o czym mówiłem. Mamy tutaj trzy zmienne typu int wypełnione domyślnie zerami. A te zmienne znajdują się pod indeksami od zera do dwóch. No i to jest właśnie coś, co się może mylić początkującemu programiście, szczególnie ostatni element w tablicy. Podsumowując, generalna zasada jest taka, że indeksy zaczynają się zawsze od zera, a nie od jedynki, a ostatni element znajduje się pod indeksem o jeden mniejszym niż ilość elementów w tablicy. Czyli na przykład dla tablicy pięcioelementowej ostatni indeks to cztery, a dla tablicy stuelementowej ostatni indeks to dziewięćdziesiąt dziewięć. Indeksowanie, czy też ogólnie liczenie od zera jest przedmiotem wielu memów, na przykład. No dobra, ten ostatni trochę mocny i raczej dla fanów czarnego humoru. No ale cóż. Dobra, wróćmy do naszych tablic. Wspomniałem wcześniej, że tablica intów jest domyślnie zainicjalizowana zerami. A jak to wygląda w przypadku innych typów?
Otóż tak, jak to wygląda obecnie na ekranie, czyli typ boolean jest domyślnie zainicjalizowany wartością false. Typy całkowite jak byte, short, int i long są domyślnie zainicjalizowane zerami, podobnie jak float i double, czyli zmiennoprzecinkowe, natomiast typ string jest domyślnie zainicjalizowany wartością null. Zresztą jak inne typy złożone, pisane wielką literą. Wiemy już, jak tworzyć puste tablice, jak wyświetlać ich poszczególne elementy, ale jak wypełnić tablicę dowolnymi wartościami. Otóż dokładnie tak samo, jak wypełniamy zwykłe zmienne. Jedyną różnicą są tutaj nawiasy kwadratowe, ale generalnie są to zwykłe zmienne, czyli aby wypełnić element tablicy, używamy operatora przypisania. I tak pierwszemu elementowi przypiszemy wartość pięć, drugiemu minus cztery i trzeciemu jakąś większą wartość. To sobie skopiujmy i zakomentujmy i ponownie wyświetlmy tablicę po zainicjalizowaniu jej naszymi wartościami. Wracając jeszcze do tworzenia tablic, to możemy je od razu zainicjalizować. Do tego służą nawiasy klamrowe. Wróćmy do naszego przykładu z pomiarem temperatury. Tworzymy tablicę Weekly Temperature i po znaku równa się otwieramy nawiasy klamrowe i podajemy kolejne wartości rozdzielone przecinkiem. Zauważ, że nigdzie nie podajemy rozmiaru tablicy, ponieważ rozmiar jest wyliczany na podstawie ilości elementów, jakie podaliśmy właśnie w nawiasach klamrowych. Ważne jest tylko to, aby wprowadzane dane były tego samego typu, co typ tablicy. Może jeszcze jeden przykład, tym razem tekstowy. Stwórzmy sobie tablicę z imionami. Więc w taki przyjemny sposób również możemy tworzyć tablicę. Ok, lećmy dalej. Tablice przechowują w sobie informacje na temat swojej wielkości. Aby się dostać do tej wartości, do tej informacji, musimy na nazwie tablicy wywołać operator kropki i następnie atrybut length. Tutaj nam nawet I D E podpowiada. Wielkość tablicy names to trzy elementy. Co, jeśli będziemy chcieli się odnieść do elementu, który nie istnieje, czyli użyjemy indeksu większego niż ilość elementów w tablicy? No to sprawdźmy to. W naszym przykładzie mamy tablicę z trzema elementami, czyli ostatnie imię ma indeks dwa, natomiast my spróbujemy się odnieść do indeksu cztery.
W konsoli została wyświetlona informacja o błędzie, a dokładniej mówiąc, został wyrzucony wyjątek Array Index Out of the Bounds Exception i informacja, że indeks cztery jest poza granicą tablicy o wielkości trzy. Jak widzisz, nie ma się co bać tych czerwonych napisów, ponieważ są bardzo przydatne i informują nas, co poszło nie tak. A nie tak jest to, że wyszliśmy poza zakres naszej tablicy. Jakbyśmy podali indeks trzy, to również dostalibyśmy błąd, exception, no bo ostatni element ma indeks dwa. Dobra, ostatnie zagadnienie w tym temacie, czyli tablice wielowymiarowe. Do tej pory mieliśmy do czynienia z tablicami jednowymiarowymi, czyli z taką jakby listą wartości, listą elementów, czy nie wiem, tabelą z jednym wierszem. Natomiast tablice wielowymiarowe pozwalają nam tworzyć bardziej zaawansowane struktury, na przykład tablice tablic lub tablice tablic tablic lub tablice tablic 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 i tak dalej. Zacznijmy od tablicy tablic, czyli tablicy dwuwymiarowej, którą możemy sobie wyobrazić jak taką standardową tabelę z wierszami i kolumnami, taką macierz. Tworzymy ją poprzez dodanie dwóch nawiasów kwadratowych, a w nich rozmiary poszczególnych tablic. Możemy to sobie wyobrazić jako wiersze i kolumny. Takie tablice również możemy zainicjalizować przy pomocy nawiasów klamrowych. Dla czytelności poprawmy jeszcze formatowanie. Dobra, to jeszcze jeden przykład. Wyobraź sobie, że oglądasz jakieś zdjęcie na telefonie czy komputerze. No to można powiedzieć, że to zdjęcie właśnie jest taką tablicą dwuwymiarową, taką mapą bitową składającą się z pikseli, które reprezentują konkretny kolor. Od razu zaznaczę, że się na tym nie znam, technicznie to może wyglądać kompletnie inaczej, ale tak to sobie wyobrażam i wydaje mi się, że idealnie pasuje to do omówienia tablic dwuwymiarowych. Wchodząc w dygresję, kolor piksela jest zależny od wartości liczbowej trzech kolorów: czerwonego, zielonego i niebieskiego, czyli tak zwanego R G B, Red, Green, Blue. Jest to jeden z przestrzeni barw, jakie używają nasze monitory. Każdy z tych kolorów przyjmuje wartość jednego bajta, czyli liczbę od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu. Na pewno kojarzycie te próbniki kolorów w różnych programach graficznych. Przesuwając kursorem po palecie kolorów jesteśmy w stanie zobaczyć, jak zmieniają się wartości właśnie R G B. Jeżeli ustawimy wszystkie wartości na zero, no to osiągniemy kolor czarny. Jeżeli ustawimy maksymalną dodatnią wartość wszystkich trzech kolorów, to dostaniemy kolor biały.
Kolor wynikowy, który składa się właśnie z tych trzech kolorów, można zapisać jako jedną liczbę, tak jak mamy tutaj. Wartość jest tutaj zapisana w systemie szesnastkowym, aby po prostu było jak najkrócej. Po tym przydługim wstępie możemy w końcu przejść do przykładu. I my właśnie będziemy chcieli stworzyć sobie taką dwuwymiarową tablicę, która będzie przechowywała kolory pod postacią liczby. No więc tworzymy tablicę typu int, bo int jest w stanie pomieścić taką liczbę. Przypomnę tylko, że kolor biały to jest sześć razy F, czyli liczba w okolicach szesnastu milionów. Nazwijmy ją picture oraz ustawmy wielkość tablicy na tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. W sumie możemy zmienić nazwę tablicy na Picture Full H D. No i teraz mozolnie wypełniamy tą tablicę piksel po pikselu jakimś kolorem. Najprościej będzie użyć selektora kolorów od Google'a. Tutaj sobie możemy pomanipulować. Tutaj jest wartość R G B, a tutaj wartość szesnastkowa, którą kopiujemy i wklejamy do naszego kodu, lekko modyfikując. Wartość szesnastkowa musi się zaczynać od zero x i następny piksel. I gdy już skończymy, dostajemy matrycę kolorów, która wygląda tak. Jakby komuś dwa wymiary było za mało, to możemy tworzyć tablice trzy, cztery i więcej wymiarowe. No i to tyle, jeśli chodzi o temat tablic. Na koniec trochę Cię rozczaruję. Być może w swojej profesjonalnej karierze programisty Java nigdy nie użyjesz zwykłej tablicy. To znaczy nie użyjesz bezpośrednio. Jeśli chodzi o struktury danych, to używa się czegoś takiego jak kolekcje, które często są wrapperami na tablicę. Sama klasa string jest wrapperem na tablicę, choć nie czarów, jakby się to mogło wydawać, a bajtów. Tutaj nawet w dokumentacji do pola jest napisane, że the value is used for character storage. No, ale mimo wszystko tablice są fundamentem programowania i nie powinno się ich pomijać. A teraz nowość w tym kursie, czyli zadania. Aby nauczyć się programować, trzeba kodować, kodować i jeszcze raz kodować. Zarówno wykonywanie zadań z jakichś książek czy stron internetowych, jak i tworzenie własnych aplikacji, realizowanie swoich pomysłów jest niezwykle istotne w procesie nauki. Także zachęcam Cię do rozwiązania zadań, które dla Ciebie przygotowałem. Mam nadzieję, że polecenia są jasne. Jeśli nie, wybaczcie mi.
Na ekranie widzicie teraz pięć zadań. Sugeruję zastopować film i zrobić sobie je. Rozwiązanie zaprezentuję za jakąś minutę. Ok, czas na rozwiązanie tych zadań. Mam nadzieję, że Wam się udało lub chociaż spróbowaliście, bo to jest istotne, żeby chociaż próbować. Przystąpmy do pierwszego zadania i tu mamy tak. Stwórz tablicę pięcioelementową typu string, która będzie przechowywać rzeczy do zrobienia. Taka to-do lista. No to mamy już tablicę pięcioelementową typu string o nazwie to-do list. Teraz ją wypełnijmy jakimiś zadaniami. Dobra, to dalej w poleceniu mamy, aby wyświetlić tą listę. Myślę, że najlepiej, najbardziej elegancko będzie użyć tutaj system out printf. Możemy od razu ponumerować tą listę. Następnie podajemy procent S i znak nowej linii. I to możemy skopiować pięć razy. Teraz jako zmienne, które mogą być podstawione pod procent S, możemy podstawić całą listę. Odpalamy i dostajemy taki oto piękny wydruk na konsoli. Dalej w poleceniu mamy, po czym oznacz zadanie trzy i pięć za zrobione, dopisując na końcu done. No to stwórzmy sobie może zmienną finalną o nazwie done, która będzie zawierać napis done. No i teraz musimy oznaczyć zadanie trzy i pięć za zrobione, czyli do elementu tablicy o indeksie dwa dopisać, dodać zawartość zmiennej done. I możemy do tego użyć operator plus równa się, który poznaliśmy w jednym z wcześniejszych odcinków.
Ponownie wyświetlmy zawartość naszej to-do listy, a wcześniejszy print zakomentujmy. No i proszę, zadanie trzecie jest oznaczone jako done i zadanie piąte również. Więc tak mniej więcej miało wyglądać to zadanie. Jeśli chodzi o fragment polecenia dotyczący eleganckiego programistycznego zapisu, no to chodziło mi no tak mniej więcej o ten operator plus równa się, o jakiś dobrze sformatowany print, żeby nie używać pięć razy system out println na przykład, żeby użyć zmiennej finalnej zamiast dopisywać ręcznie za każdym razem słówko done. No, to teraz możemy przejść do następnego zadania. I pierwsza część drugiego zadania mówi nam, że mamy stworzyć tablicę czteroelementową przechowującą oceny szkolne. Więc następnie mamy obliczyć ich średnią arytmetyczną. W tym celu stworzymy sobie pomocniczą zmienną sum, do której będziemy dodawać poszczególne elementy tablicy. System out println, tutaj jakiś komunikat, średnia ocen to i obliczenia, czyli suma ocen podzielona przez ilość ocen, czyli wielkość tablicy. Ok, raczej powinniśmy tu użyć zmiennej float, ponieważ końcówka z obliczeń została odcięta i została tylko liczba całkowita. Zależy oczywiście, na czym nam zależy. Ale dobra, dalej. Zadanie trzecie. Stwórz tablicę o wielkości zależnej od ilości dni w roku. Na przykład zmienna isLeapYear. Wielkość tablicy ma być zależna od tego, czy rok jest przestępny. Czyli na początek tworzymy zmienną logiczną isLeapYear, którą inicjalizujemy wartością true. Następnie deklarujemy tablicę shortów, po czym wykorzystując instrukcje warunkowe if-else inicjalizujemy ją w zależności od zmiennej isLeapYear. No i tradycyjnie możemy sobie coś wyprintować. Możemy jeszcze zmienić wartość roku przestępnego na false. I mamy tutaj inną wielkość tablicy. No więc tak wygląda rozwiązanie tego zadania. Przejdźmy do zadania numer cztery. I tutaj mamy tak. Stwórz tablicę dwuwymiarową z danymi osobowymi takimi jak imię, nazwisko, wiek, numer konta.
W pierwszej linii możemy stworzyć sobie takie nagłówki, jak zwykle bywają w tabelach, czyli właśnie imię, nazwisko, wiek, numer konta. Dalej mamy wprowadź kilka rekordów, po czym wyświetl w formie tabeli. Do wyświetlania użyjemy system out printf i zaczynamy tworzyć pierwszy wiersz. Liczba porządkowa. Następnie używamy formatu procent dziesięć S, co oznacza formatuj stringa ze specyficzną długością dziesięciu znaków i wyjustuj do prawej. Dzięki temu elementy będą wyrównane i będą estetycznie wyglądać jeden pod drugim, co nam da wrażenie prawdziwych kolumn. No i jako drugi parametr przekazujemy jedną tablicę z tablicy tablic, jaką jest Personal Data. Teraz możemy to skopiować tyle razy, ile mamy rekordów i pozmieniać tylko indeksy. A, jeszcze pierwszą kolumnę trzeba poprawić. No i w tym zadaniu chodziło mi o osiągnięcie takiego efektu. Zadanie piąte. Stwórz tablicę jednowymiarową o nazwie Witcher Equipment, która będzie posiadała dwanaście elementów. I wyświetl ją w formie matrycy trzy na cztery. Wypełnij ją tylko częściowo, po czym wyświetl. Zacznijmy od wypełnienia częściowego, czyli na przykład do trzeciego elementu ekwipunku przypiszemy item legendarny miecz. Do elementu dziesiątego eliksir jaskółkę, a do piątego język utopca. Teraz jak to wyświetlić, aby to wyglądało tak przyjemnie jak prawdziwy ekwipunek? Zacznijmy od stworzenia formatu jednej linii. Do wyświetlenia ponownie użyjemy system out printf i jako pierwszy parametr podajemy format, który stworzyliśmy wyżej, a następnie trzy kolejne elementy tablicy.
I w ten sposób stworzyliśmy szkic pierwszego wiersza ekwipunku. Tylko te nule jakoś słabo wyglądają, ale w poleceniu do zadania jest napisane: jeżeli dany element tablicy jest pusty, wyświetl empty slot. Możemy to osiągnąć, używając coś, co poznaliśmy ostatnio, czyli operator trójargumentowy. I teraz, jeżeli dany element ekwipunku jest nulem, to zwróć napis empty slot, a jeżeli nie jest, to zwróć konkretny item z tablicy. Powielamy to trzy razy, czyli tyle razy, ile mamy kolumn, oczywiście zmieniając indeksy, oraz powielamy ten nasz tak zwany wiersz. No prawie dobrze, tylko ten legendarny miecz psuje nam formatowanie. Dlatego może zwiększmy szerokość jednego slota do osiemnastu. No i teraz wszystko jest równo, idealnie. W tym zadaniu powiedzmy, że udało nam się zasymulować taki graficzny interfejs ekwipunku, albo taki interfejs ekwipunku gry tekstowej z lat, nie wiem, osiemdziesiątych. W każdym razie to jest rozwiązanie zadania piątego. I to tyle na dziś. Jeżeli materiał Ci się spodobał, to zostaw lajka, zostaw komentarz i oczywiście zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Tak więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Trzymaj się, cześć.